Witamy w cyklu spotkań Wentylacja domowa – pytania i odpowiedzi. W każdym odcinku odpowiadamy na pytania ważne dla pacjentów korzystających w domu z respiratora i koncentratora tlenu. Zapraszamy.
Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry, pani Patrycjo. Ja sam otrzymałem już orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu umiarkowanym, ale jestem ciekaw, jak wygląda sytuacja osób z orzeczeniem o niepełnosprawności w stopniu lekkim.
Wokół tego, co przysługuje osobom z lekkim stopniem niepełnosprawności, narosło wiele mitów. Nie jest prawdą, że nie mogą oni na nic liczyć, ale rzeczywiście w tej grupie przywilejów jest najmniej.
A więc na co mogą liczyć takie osoby?
Osoby z orzeczeniem o lekkim stopniu niepełnosprawności posiadają 78% zniżkę na przejazdy PKP i PKS, jednak tylko dla młodzieży do 24 roku życia lub młodzieży uczącej się do 26 roku życia. Dotyczy to jednak tylko przejazdów do szkoły, szpitala bądź rehabilitacji. W komunikacji miejskiej zasady określa gmina lub miasto. Najczęściej zniżka 50% dotyczy młodzieży uczącej się bądź rencistów.
A co z innymi ulgami?
Urzędy skarbowe nie rozróżniają różnych stopni niepełnosprawności. Dlatego osoby z lekkim stopniem niepełnosprawności mogą liczyć na takie same przywileje jak pozostali. Mogą odliczać od podatku wydatki związane z modernizacją lub adaptacją budynków czy też pojazdów, zakup pomocy naukowych, transport osoby niepełnosprawnej, koszty związane z pobytem w sanatorium lub na obozie prozdrowotnym.
Jak wygląda sytuacja zawodowa osób z niepełnosprawnością w stopniu lekkim?
Osoby z orzeczeniem w stopniu lekkim nie mogą pracować dłużej niż 8 godzin na dobę i 40 godzin tygodniowo. Praca ta nie może być wykonywana w godzinach nocnych oraz nadliczbowych. Przysługuje im również dodatkowa 15-minutowa przerwa w pracy.
Dziękuję bardzo, pani Patrycjo.
Zapraszamy na kanał YouTube, gdzie udostępniamy więcej informacji oraz odpowiedzi na pytania związane z wentylacją domową.